Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.18.2 moda, który się nazywa Morph i dzięki temu modowi będziemy mogli się zmieniać w różne stwory, potwory z naszej gry. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać dwa pliki z internetu, zatem wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z Forge'em. Szukamy ostatniego, klikamy na ten duży przycisk Installer i stąd pobieramy plik. Przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona właśnie z modem Morph. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.18.2, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Gdy już mamy pobrane te pliki, to możemy instalować i cóż robimy? Naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam okienko Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent appdata procent, klikamy OK. Wyskakuje nam folder roaming. W folderze roaming szukamy folderu .minecraft, wchodzimy do niego. W folderze .minecraft szukamy folderu versions, wchodzimy do niego i w folderze versions sprawdzamy, czy mamy folder 1.18.2. Jak tak, to OK, jak nie, to musimy uruchomić Minecrafta chociaż raz na wersji 1.18.2, to wtedy tutaj właśnie w folderze versions stworzy nam się ten folder. No i jak już wiemy, że go mamy, to instalujemy Forge'a, czyli klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany plik Forge'a. Chwilę czekamy, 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 aż nam się pojawi takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, klikamy OK i czekamy, aż nam się pobiorą wszystkie biblioteki Forge'owe. No i mamy okienko Complete, czyli z sukcesem się zainstalował Forge. Klikamy OK i widzimy, że w folderze Versions stworzył się nowy folder 1.18.2 Forge. Zatem zamykamy to i uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy tutaj wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Forge'em, po czym klikamy Play. Tutaj zaznaczamy, tu znowu klikamy Play i czekamy, aż nam się zainstaluje Forge i uruchomi się strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Forge jest zainstalowany. Jak wejdziemy w zakładkę Mods, to też widać, że Forge jest zainstalowany. Zatem wychodzimy stąd, wychodzimy stąd i instalujemy plik z Morphem. Zatem znowu uruchamiamy, naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam okienko Run, czyli uruchom. Tutaj sprawdzamy, czy mamy wpisany procent appdata procent. Klikamy OK.
Wyskakuje nam folder roaming, wchodzimy do folderu .minecraft i w folderze .minecraft szukamy folderu mods. Folder mods stworzył nam się przed chwileczką, gdy uruchomiliśmy Minecrafta razem z Forge'em. Zatem wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj, jest zainstalowany, zamykamy i znowu uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Forge'em, po czym klikamy play i znowu czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Gdy wejdziemy w zakładkę Mods, to widzimy, że mamy zainstalowanego moda Morph. Zatem zamykamy to i tworzymy nowy świat. Wchodzimy w single player. Tutaj sobie zrobimy peaceful, żeby nas nic nie zjadło. Ja cheaty zawsze zezwalam. Więcej opcji świata zawsze zezwalam na skrzynkę bonusową, bo czemuż by nie. Klikamy OK i tworzymy nowy świat i widzimy się, jak się stworzy. No i mamy nowy świat, mamy tutaj kurczaki i gdzieś tam widziałam świnki, ok. Zatem cóż robimy? Weźmiemy sobie mieczyk. Game mode creative. Creative sobie zrobimy, żeby wziąć mieczyk. Ok. I z powrotem wracamy na game mode survival. Ok. I mamy survival. Zatem bym spadła teraz. Mamy tutaj owcę. Owco, stracisz życie. O. I hopsia. I mamy owcę. I mamy kurczaka. I gdzieś tam jest świnka jeszcze. Hopsa. I w ten sposób postępujemy z różnymi innymi stworami. I gdy je zabijemy, o, możemy krowę nawet zabić też jeszcze. Ej. Okej. To jest nam niepotrzebne tutaj. I teraz tak, żeby się przemienić w danego stwora, to musimy sobie Escape, Options, Controls, Keybinds i musimy sobie zjechać w dół i mamy moda Morph. I żeby teraz sobie tutaj wejść do tego i sprawdzić, w co możemy się zmienić, to musimy sobie tutaj to uruchomić i uruchamiamy sobie to za pomocą średnika, a średnik to jest to samo co dwukropek, czyli ten sam przycisk, ten sam klawisz co dwukropek. Zatem klikamy na dwukropek. OK, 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 wracamy do gry i klikamy na dwukropek. O, i tutaj możemy sobie wybrać i strzałkami sobie zjeżdżamy w dół. Możemy sobie wybrać owcę, albo kurczaka, albo świnkę, albo krowę, bo te stwory zabiliśmy. No to zmieńmy się w krowę, czyli OK, enterem. To hej, chyba enterem. A nie tym enterem robiłam. <laughs> Jak widać, zmieniłam się w krowę. O, jak krowa jedna. <laughs> Ok, teraz żeby się zmienić w coś innego, no to klikamy dwukropek i strzałką sobie idziemy w górę na świnkę i enter. I już jestem świnką. Mogę sobie tutaj chodzić jako świnka. Podskakiwać sobie mogę. I teraz dwukropek i strzałkę w górę i wybieramy kurczaka. O, i jestem już kurczakiem. O, i jak jestem kurczakiem, to mogę sobie fruwać. O, tak dalej mogę sobie. O, tutaj sobie możemy sfrunąć. No proszę. I jeszcze dwukropek i sobie weźmiemy owcę, enter i już jestem owcą. Hopsia, hopsia i teraz dwukropek i żeby zostać z powrotem Anią, to klikamy tutaj na ten krzyżyk, enter i już jestem z powrotem Anią. Także jak widzicie, mod działa. To ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Zapraszam do oglądania moich serii, serii z Minecrafta Solo 6 oraz serii Sims 4 Dynastia Piastów. Zachęcam Was do oglądania odcinków właśnie z serii Tuty, czyli takich jak teraz, wcześniejszych i następnych też oczywiście. No i dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i tymczasem trzymajcie się. Pa, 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 całusów 102.